Te nasze nowe przepisy, one w każdym przypadku wymagają, żeby budowla, w tym to urządzenie budowlane, czyli na przykład taki kompresor, wymagają tego, żeby on był wzniesiony w wyniku robót budowlanych. Powstaje pytanie, czy tego typu urządzenia albo instalacje mogą podlegać opodatkowaniu w tym nowym stanie prawnym jako budowle.
Dodajmy jeszcze o opodatkowaniu znacznie surowszemu niż sam budynek, 2% wartości.
O, zdecydowanie. Tak. No tak, zwykle nie opłaca się mieć budowlę.
To znaczy, że wciąż będą spory.
Absolutnie, że będą spory.
To jest Podatkowa Paczka, czyli przepisy i praktyka w jednym. Audycja, w której przedstawiamy najważniejsze zagadnienia z dziedziny prawa, podatków i praktyki gospodarczej. Dzisiaj naszym tematem będzie podatek od nieruchomości. Ja się nazywam Paweł Rochowicz, a ekspertem, który o sprawach podatku od nieruchomości powie, jest pan Adam Hellwig, doradca podatkowy, partner w kancelarii Paczuski Taudul. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Adamie, jesteśmy dzisiaj w nietypowym miejscu dla naszych audycji. Jesteśmy 300 metrów pod ziemią w kopalni Guido w Zabrzu. Jest to troszkę związane z tematem naszej rozmowy dzisiejszej. Będziemy opowiadali o budowlach. Kopalnia to też jest specjalne miejsce, w którym są różne budowle. Na przykład te kompresory kopalniane za nami też mogą być uznane w ten sposób, prawda?
Prawda, mogą być uznane, co jest bardzo ciekawym zagadnieniem właśnie w 2025 roku, czyli w roku, w którym mamy praktycznie nowe przepisy o podatku od nieruchomości.
Od 1 stycznia obowiązują nowe przepisy ustawy o podatku od nieruchomości definiujące budowle używane w działalności gospodarczej. I w odróżnieniu od tego, panie Adamie, co było dotychczas, bo było tylko odesłanie do prawa budowlanego, teraz mamy definicje autonomiczne, już specjalnie na potrzeby tego podatku. Miały one uporządkować ten system. Czy tak się stało?
Myślę, że częściowo to prawda. No, do tej pory, tak jak pan redaktor powiedział, było tak, że żeby określić, czy dana rzecz jest budowlą, no musieliśmy z przepisów podatkowych przejść na prawo budowlane. To prowadziło do takich kuriozalnych sytuacji, w których szukaliśmy nazwy na przykład jakiegoś urządzenia w załączniku do ustawy prawo budowlane. To prowadziło do różnych dziwnych sytuacji, kiedy na przykład w kopalniach organy podatkowe próbowały twierdzić, że opodatkowaniu podlegają na przykład tunele, co jest oczywistą Aberracją, można powiedzieć, tak? Takich przykładów było więcej. Z takim założeniem, które kryje się za tymi nowymi przepisami, jest właśnie to, żeby uprościć interpretację przepisów prawa podatkowego i żeby podatnikom było łatwiej stwierdzić, co u mnie w zakładzie jest budowlą. To się udało zrobić w pewnym zakresie. W pewnym oczywiście nie, z uwagi na to, że przy okazji wprowadzania tych nowych przepisów ustawodawca nie pomyślał, nie przewidział pewnych sytuacji. Myślę, że w trakcie naszej rozmowy, jak będziemy rozmawiać o przemyśle wydobywczym, to stanie się ten punkt jasny.
Jeszcze do tego wrócimy.
Wrócimy.
Natomiast widzimy tutaj takie coś, co można nazwać maszyną. Jest to kompresor. I takie coś prawdopodobnie, czy podobne urządzenia występują także w fabrykach, rozmaitych zakładach produkcyjnych, czy w ogóle w innych budynkach. Kompresor jest urządzeniem do sprężania powietrza, ale też inne urządzenia są wentylacyjne, prawda? I jest nowa definicja, która mówi, że urządzenie techniczne niezbędne do funkcjonowania budynku jest budowlą, która jest osobno opodatkowana niż budynek. Proszę trzy słowa o tym powiedzieć.
Tak. Chodzi oczywiście tutaj o tak zwane urządzenie budowlane. I tak jak pan redaktor powiedział, aktualnie przepisy mówią mniej więcej tyle. Jeżeli mamy urządzenie techniczne, no typu sprężarka albo jakieś inne podobne urządzenia, jeżeli wentylatory, klimatyzatory, pompy, tutaj przykładów jest dużo, możemy je mnożyć.
Choćby wentylatory, klimatyzatory.
Jeżeli one są, tak jak pan powiedział, związane z budynkiem, ale również z budowlą wymienioną tam w załączniku do ustawy podatkowej, to jeżeli one są niezbędne do funkcjonowania tego budynku albo budowli, mogą być uznane również za budowlę. Ale, i to chciałem powiedzieć już na samym wstępie naszej rozmowy, o czym bardzo często się zapomina jednak. Te nasze nowe przepisy, one w każdym przypadku wymagają, żeby budowla, w tym to urządzenie budowlane, czyli na przykład taki kompresor, wymagają tego, żeby on był wzniesiony w wyniku robót budowlanych. To jest kluczowe zagadnienie, jeżeli chodzi o te nowe przepisy.
Czyli nie wystarczy, że klimatyzator sobie zakupimy gdzieś w jakimś sklepie, hurtowni i tak dalej i po prostu go za pomocą tam kilku śrub przytwierdzimy do ściany. To są chyba jeszcze nie są roboty budowlane.
<laughs> Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie.
Ale fiskus może tak uważać.
Ale ciągnijmy ten przykład dalej, bo to jest interesujące. No oczywiście zakładam, że nie chodzi tutaj o taki wentylator, który sobie montujemy w domu, ale wyobraźmy sobie biurowiec.
No tam są znacznie bardziej zaawansowane urządzenia.
Tak jest. Jest oczywiście klimatyzacja. Jak patrzymy sobie na taki budynek, widzimy, że na górze widać jakieś urządzenia. Bardzo często właśnie to są elementy klimatyzacji. Tak? Ona jest potem rozprowadzana po całym budynku. I tutaj powstaje pytanie, czy tego typu urządzenia albo instalacje no, mogą podlegać opodatkowaniu w tym nowym stanie prawnym jako budowle.
Dodajmy jeszcze o opodatkowaniu znacznie surowszemu niż sam budynek, 2% wartości.
O, zdecydowanie. Tak. No tak, zwykle nie opłaca się mieć budowli, tak to kolokwialnie powiem. Jeżeli chodzi o tę klimatyzację, jeżeli ta klimatyzacja służy temu budynkowi, w tym sensie, że pomaga spełniać temu budynkowi jego główną funkcję, tak? Czyli powiedzmy mamy ten biurowiec. Tam przychodzą pracownicy, no i korzystają z tej klimatyzacji. Jak jest na zewnątrz ciepło, no to w środku można wytrzymać. Tak? W tym przykładzie taka klimatyzacja nie powinna podlegać opodatkowaniu jako budowla. Będzie opodatkowany sam budynek tylko i wyłącznie. Również w tym przypadku nie można traktować takiego urządzenia, takiego klimatyzatora jako urządzenia budowlanego, o którym mówiliśmy. Tu już sama definicja budynku wystarczy, żeby dojść do takiego wniosku.
Mhm. Byłem kiedyś w wieżowcu, w którym wysiadł prąd, a okna się nie otwierały i zarządzono ewakuację, bo inaczej by się wszyscy podusili. To w takim przypadku chyba jednak on jest budowlą, jeżeli <laughs> nie można już oddychać.
Zdecydowanie.
Wróćmy jeszcze do tych formalności związanych z tym podatkiem. Do końca marca 2025 roku, obecnego roku, trzeba było złożyć już deklaracje nowe, według nowych przepisów i ujawnić te budowle zdefiniowane na nowo. No a teraz mamy maj i co urzędy gmin robią z tymi deklaracjami?
Sprawdzają je. W rzeczywistości no, proces wygląda w ten sposób i wyglądał, że firmy, a szczególnie te większe, jak zobaczyły ten zestaw nowych przepisów, no to oczywiście bardzo często złapały się za głowę, no bo trzeba było zrobić inwentaryzację majątku. No, w większych firmach to był proces, który trwał wiele miesięcy i mógł się nawet na razie nie zakończyć, on bardzo często jeszcze trwa. No ale trzeba było złożyć deklaracje podatkowe. To, co urzędy teraz robią, to porównują sobie te nowe deklaracje z deklaracjami poprzednimi. Jeżeli są jakieś istotne różnice między tymi nowymi i starymi deklaracjami, wtedy proszą podatników o wyjaśnienia.
No tak, a jeżeli się tak zdarzy, że taki podatnik jak zrobił już tę inwentaryzację, spowodowaną oczywiście wejściem w życie nowych przepisów i zadeklarował budowle, których wcześniej nie deklarował, choć miał je u siebie na posesji od dawna, co wtedy?
Tak. No właśnie, no to jest niestety sytuacja, z którą mamy do czynienia bardzo często teraz, bo przy okazji tych prac inwentaryzacyjnych, no, wychodzą również pewne nieścisłości dotyczące przeszłości. No bo jeżeli teraz chodzimy po zakładzie i widzimy, no nie wiem, choćby tutaj jakieś urządzenia, no to proces jest prosty. Patrzymy na ewidencję środków trwałych, prosimy o wyjaśnienia, osoby techniczne nam wyjaśniają, co to jest za urządzenie, jak jest zbudowane. No i bardzo często przy tej okazji wychodzi podczas takiej analizy, że już w poprzednim stanie prawnym jakieś elementy majątku powinny były być opodatkowane. Jeżeli teraz klient decyduje się na opodatkowanie jakichś obiektów teraz, w 2025 roku, a nie złożył korekt deklaracji za przeszłość, no to mamy bardzo duże ryzyko.
To pan takim klientom doradza korektę deklaracji, tak?
No oczywiście każdy przypadek trzeba analizować odrębnie, bo mamy takie sytuacje w podatku od nieruchomości, które są czarno-białe.
Tak.
Jeżeli sytuacja jest jasna, a są takie sytuacje bardzo często podczas tych prac, które przeprowadziliśmy do tej pory, wychodziło, że to, co powinno było być traktowane na przykład jako urządzenie budowlane w poprzednim stanie prawnym, czyli na przykład różne obiekty znajdujące się wokół budynków. Są takie dosyć standardowe sytuacje, ogrodzenia, oświetlenie. To było pomijane dotychczas w deklaracjach podatkowych. No jeżeli mamy do czynienia z takimi oczywistymi sytuacjami, to jednak korekta za przeszłość jest wskazana. Jeżeli mamy do czynienia z trochę bardziej szarymi sytuacjami, to oczywiście trzeba każdy przypadek indywidualnie tutaj rozpatrzyć, bo może być tak, że orzecznictwo sądów administracyjnych było na przykład podzielone co do jakiejś kwestii. No to wtedy musimy ocenić ryzyko już indywidualnie.
No tak, przypadek takich czasem dziwnych, a na pewno już rozbieżnych interpretacji dotyczył na przykład kopalni.
No i tak.
Tak jak jesteśmy tutaj kilkaset metrów pod ziemią, no to mamy nie tylko ziemię, ale i obudowę tego pomieszczenia, w którym jesteśmy. I takie wyrobisko górnicze, a raczej jego obudowa też była traktowana przez niektóre organy gmin, na Śląsku zwłaszcza, jako osobna budowla.
Tak.
Czy nowa ustawa to już uporządkowała?
I to jest bardzo, bardzo ciekawy wątek. Jedno zdanie wprowadzenia takiego historycznego. Dawno, dawno temu organy podatkowe próbowały w kopalniach i węgla kamiennego, ale także w innych kopalniach opodatkować wyrobiska jako takie, czyli mówiąc bardzo kolokwialnie, dziury wdrążone w ziemi, czy tunele. To spotkało się oczywiście z oporem podatników i Trybunał Konstytucyjny w końcu stwierdził, że nie, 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 wyrobisko górnicze jako takie nie powinno podlegać opodatkowaniu. Ewentualnie to, co może podlegać opodatkowaniu, to konkretne obiekty, które można sklasyfikować jako budowle. No i rozpoczął się proces wtedy, no szczególnie na Górnym Śląsku, właśnie poszukiwania tych budowli w kopalniach. Tak, tam były różne pomysły, choćby ten pomysł o traktowaniu tego, co widzimy w kopalni, choćby tutaj, jako tunelu, tak, aczkolwiek no, jest tunel, aczkolwiek, tak, aczkolwiek na szczęście chodzi o inne tunele, tak?
Tunelu. O, w nowej ustawie jest tunel, jak wymieniony jako budowla.
No, takie, które są takie są na tak.
To proszę wyjaśnić różnicę. Czym się różni tunel, taki powiedzmy przejście podziemne w mieście gdzieś tam blisko powierzchni, od tego tunelu, w którym my jesteśmy?
No właśnie. Tak, no różni się tym, że mamy w prawie odrębną definicję wyrobiska górniczego. I w aktualnym stanie prawnym wyrobisko jako takie nie podlega opodatkowaniu. Jeżeli to nie podlega opodatkowaniu, to nie możemy niejako obchodzić, będąc organem podatkowym, obchodzić tych przepisów, twierdząc, że jednak to, co jest zgodnie z odpowiednimi przepisami wyrobiskiem górniczym, jednak nim nie jest, bo jest czymś innym. No, jakby zasadniczo to są pojęcia, które są rozłączne. To, co widzimy w kopalni, spełnia definicję wyrobiska górniczego i w związku z tym nie jest tunelem. To, co pan redaktor wspomniał, tak, czyli to, co widzimy na powierzchni, czyli te tunele choćby, nie wiem, w przejściach podziemnych, to jest inna kategoria. Wiadomo, że to nie są wyrobiska górnicze. I teraz, wracając do aktualnego stanu prawnego. Mamy już w 100% pewność, że wyrobiska jako takie nie podlegają opodatkowaniu. Ale przy okazji tej nowelizacji moja osobista opinia jest taka, że ustawodawca tutaj nie do końca przewidział, co się będzie działo właśnie w przemyśle wydobywczym, ponieważ budowle, tak jak wcześniej już stwierdziliśmy, każda budowla musi powstać w wyniku robót budowlanych.
Tak jak z tym klimatyzatorem, który powstał w jakiejś fabryce i został przykręcony na 4 śruby później do ściany. To nie są roboty budowlane, więc nie będziemy go traktować jako budowę, tak?
Zdecydowanie. I teraz, jeżeli chodzi o te wyrobiska, ustawa Prawo budowlane zawiera taki przepis, zgodnie z którym jeżeli dana robota została określona w prawie geologicznym i górniczym, to nie stosuje się do tych robót prawa budowlanego.
Aha, czyli jak rozumiem, jeżeli wybudujemy sobie, nie wiem, szyb windowy w budynku na powierzchni, to to może być traktowane jako, nie wiem, osobna budowla powiedzmy, ale już jeżeli to jest w kopalni pod ziemią, to są roboty geologiczne i górnicze i nie jest to budowla.
Tak, tak.
Ciekawe.
I w związku z tym to, co znajduje się pod ziemią, zasadniczo podlega innemu reżimowi prawnemu niż prawo budowlane. A jeżeli tak, To ta główna definicja, z którą się tutaj mierzymy w tym nowym stanie prawnym, czyli definicja budowli, ona no, raczej nie będzie spełniona.
Czyli jak rozumiem, to podobne urządzenie, no, kompresor czy inne, zamontowane w fabryce czy w jakimś budynku na powierzchni, gdzie są typowe roboty budowlane, to taki sam zamontowany w kopalni już budowlą nie będzie.
No właśnie, i teraz powstaje pytanie, skąd takie duże przeoczenie?
Paradoks.
Ja jestem świadomy, jeżeli chodzi o branżę, mówię o doradztwie podatkowym i o klientach, że to, o czym mówimy, to nie jest tylko i wyłącznie teoria. Zarówno podatnicy, jak i podejrzewam <laughs> organy podatkowe już na tyle wczytały się w te nowe przepisy, że powoli ta świadomość tego problemu rośnie. Tutaj musimy poczekać na praktykę. Najbardziej prawdopodobne jest to, że no niektórzy podatnicy mogą wystąpić do właściwych swoich organów podatkowych z wnioskami o stwierdzenie nadpłaty i powstaną spory, no bo naturalne dla gmin, na terenie których znajdują się no, kopalnie, i to mówimy o kopalniach różnego typu. Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o wydobycie węgla kamiennego, ale również o inne surowce, a także o powiedzmy o takich przedsiębiorców, no, którzy nie prowadzą, nie mają kopalń jako takich, ale mają różnego typu odwierty choćby, tak? I mają roboty głębinowe.
Chodzi o pobór wody na przykład, tak?
Na przykład. No i trzeba sobie teraz no, poczekać na wynik tych sporów. Moim zdaniem, biorąc pod uwagę aktualne brzmienie przepisów, podatnicy mają bardzo duże szanse na wygraną.
Rozumiem, że pan jako szef biura waszej kancelarii w Katowicach na bieżąco się przygląda tej właśnie lokalnej specyfice, gdzie to samo urządzenie może być opodatkowane zupełnie inaczej, a raczej nieopodatkowane niż gdzieś tam na powierzchni.
No zdecydowanie, no, tylko że
Tak. To znaczy, że wciąż będą spory.
absolutnie, że będą spory i to, o czym mówimy, to jest jeden z przykładów no, takich sytuacji, które są sporogenne, jeżeli mogę tak stwierdzić.
Rozumiem. Wróćmy jeszcze do tych deklaracji. Podatnicy je złożyli. Organy podatkowe, czyli gminy, teraz się temu przyglądają, są może czynności sprawdzające, może jeszcze nie kontrole, ale ja sobie potrafię wyobrazić, że jeżeli to jest jakiś duży zakład przemysłowy, który miał mnóstwo tych budowli u siebie, to on mógł dla porządku złożyć do końca marca tę deklarację, ale tak naprawdę nie wszystko zinwentaryzować. Co taka firma może teraz zrobić?
Zdecydowanie. To, co może i powinna zrobić, to powinna kontynuować te swoje prace, no po to, żeby się upewnić, że cały majątek jest już uporządkowany pod względem podatkowym, że wiemy, jak go klasyfikować. W przypadku, w którym no, wyjdzie nam, że jednak to, co powinniśmy byli zadeklarować, różni się od tego, co już zadeklarowaliśmy w deklaracji, to oczywiście podatnicy powinni skorygować swoje rozliczenia podatkowe. I tutaj istotne jest to, że mamy rok 2025, trwają czynności sprawdzające. Raczej te czynności sprawdzające często nie mają takiego bardzo formalnego charakteru. Tak? To znaczy organy zadają nam pytania, my na te pytania odpowiadamy, ale to nie jest bardzo często tak, że organ już wie, że coś u nas jest nie tak. Organ może podejrzewać, że coś jest nie tak, ale powiedzmy, że nie ma tego w formie jakiejś tam pisemnej, udokumentowanej, tak jak to ma miejsce w przypadku kontroli podatkowej. To ma bardzo duże znaczenie, no bo w przypadku, w którym okaże się, że na przykład, nie wiem, za 5 miesięcy, że powinniśmy byli zadeklarować nie 100 tysięcy podatku, ale 200 tysięcy podatku, no to sama korekta deklaracji pozwoli nam uniknąć takich najbardziej istotnych ryzyk karnych skarbowych. W sytuacji zaś, w której organ już by wiedział, że coś jest u nas nie tak, czyli na przykład jest wszczęta kontrola podatkowa i organ przyszedł na wizję lokalną, zrobił sobie dokumentację zdjęciową, wziął od nas jakąś dokumentację budowlaną, to organ już ma udokumentowaną wiadomość o tym, że mamy zaległość podatkową. I wtedy może się zdarzyć tak, że już w trakcie kontroli podatkowej taki urząd gminy zawiadomi choćby prokuratora o tym, że jest podejrzenie popełnienia przestępstwa skarbowego.
Ojej, groźnie zabrzmiało, ale miejmy nadzieję, że aż tak może nie będzie. Na razie przecież samorządy też się tego uczą.
Oczywiście, aczkolwiek to nie przeszkadzało na przykład w przeszłości samorządom zawiadamiać prokuratora wtedy, kiedy powiedzmy decyzja samorządowego kolegium odwoławczego była niekorzystna dla gminy. Wtedy prokurator ma taką możliwość, żeby wnieść skargę do sądu administracyjnego. Gmina takiej możliwości nie ma, bo już nie jest stroną postępowania. Tak? No więc jeżeli gmina była zdolna do, że tak powiem, omijania tego trybu administracyjnego, czyli omijania SKO, i sama próbowała nakłonić prokuraturę do tego, żeby prokurator wniósł niekorzystną dla podatnika skargę do sądu administracyjnego, no to ja sobie wyobrażam również taką sytuację, w której postępowania karne skarbowe będą takim elementem nacisku gry z podatnikiem. Tak?
No to już jest zupełnie odrębna sytuacja. <laughs> Mieliśmy też odcinek podatkowej paczki dotyczący deregulacji, gdzie no jest szansa, że może takie przypadki swawoli fiskusa zostaną ukrócone. A na dzisiaj, na dzień 23 maja 2025 roku, proszę Państwa, mamy taką właśnie sytuację, że jest takie trochę wyczekiwanie. Co to z tymi budowlami Według nowych definicji będzie. Co zrobią samorządy? No na pewno podatnicy ci, którzy jeszcze nie dopełnili wszystkich obowiązków, niech dopełnią, niech pokorygują. O sprawach podatku od nieruchomości i szczególnie budowli używanych w biznesie rozmawiałem z Adamem Hellwigiem, doradcą podatkowym, partnerem w kancelarii Paczuski Taudul. Państwa zaś zapraszam na oglądanie kolejnych odcinków Podatkowej Paczki. Dziękuję.